Loving can hurt. Loving can hurt sometimes.
Dobrze, że jesteś ksiądz i wszystkiego najlepszego.
Ksiądz, życzę Ci, abyś odczuwał taki ogrom miłości, jakim obdarzasz innych, i żebyś nigdy nie miał wątpliwości, że Bóg, Twoi bliscy i Twoi przyjaciele kochają Cię tak samo mocno.
Wszystkiego najlepszego z okazji imienin. Dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i błogosławieństwa Bożego. Życzy Domo.
Księże Przemysławie, 100 lat, 100 lat, wszystkiego najlepszego z okazji imienin, pozdrawiam, hej.
Szczęść Boże, księdze Przemku. Chciałbym księdzu złożyć najserdeczniejsze życzenia imieninowe. Drogi księże, z okazji imienin życzę zdrowia, przede wszystkim pokoju i życzliwości. Od Boga wszelkich łask hojności, od ludzi wyrozumiałości, dla siebie szczęśliwości. Szczęść Boże.
Wszystkiego najlepszego z okazji imienin.
Wszystkiego najlepszego, ksiądz. Dużo zdrowia, szczęścia, radości, uśmiechu i dobrze, że jesteś.
Wszystkiego najlepszego, ksiądz, z okazji imienin. Życzę Ci wszystkiego, co dobre, żebyś realizował swoje marzenia i dążył do swoich celów. 100 lat.
Niech każdy Twój dzień będzie szczęściem i radością w służbie Bogu i ludziom.